Znajdujemy się właśnie na dworcu głównym w Przemyślu i to, co widzicie za mną, to pociąg i w zasadzie ludzie, którzy z tego pociągu właśnie wysiedli, to pociąg, który przyjechał tutaj do Przemyśla Głównego z Odessy. To, co jest najpiękniejsze, myślę, tutaj, w tym miejscu, w tym miejscu, gdzie no tak naprawdę jest pełno smutku, łez, no to postawa wolontariuszy i to, ile jest tu dobra też, mimo wszystko.
Nikt nie pytał, a wszyscy potrzebowali. Pani Danusia zorganizowała razem z mieszkańcami zbiórkę na pralkę. Pan Wojtek oddał swój pusty dom dla kobiet i dla dzieci. Wszystko po to, żeby pomóc naszym sąsiadom, którzy cierpią, a nie zasłużyli na to cierpienie. Nikt na nie nie zasłużył.
Ми отримали дуже велику допомогу, ми отримали житло, дуже комфортне, тепле.
Otrzymaliśmy ogromną pomoc. Dostaliśmy bardzo wygodne mieszkanie, ciepłe. Otrzymaliśmy też moralne wsparcie. Polacy bardzo nas wspierają, za co jesteśmy wdzięczni.
Отримали моральну допомогу, нас дуже підтримують всі поляки, ми дуже за це дякуємо.
Pani Danusia, taka znana muzyczko, y, zadzwoniła do mnie, y, czy ja bym przyjął, y, bo mam wolne mieszkanie, czy bym przyjął y, cztery mamy i jedenaścioro dzieci. Oddaliśmy razem z żoną cały dom, ponieważ y, chcemy ludziom pomagać.
Udało się zebrać bardzo dużo rzeczy do, do, do codziennej egzystencji, tak żeby uchodźcy z Ukrainy mogli sobie spokojnie żyć na naszej ziemi. Organizowaliśmy zbiórki, prawda? Była zbiórka na pralkę, na którą się złożyli mieszkańcy tutaj wsi Podhorce i jest nowa pralka. Była zbiórka też inna na, na węgiel, na gaz.
Зараз ми є в домі пана Войтика.
Teraz jesteśmy w domu pana Wojtka. Tutaj przywiozła nas pani Danusia.
Сюди нас привезла пані Дануся.
Wstawiła się i poleciła nas.
Вона за нас домовилася, і ми дуже вдячні пані Данусі, пану Войтику і його сім'ї за такий гарний будинок для нас і наших дітей.
Jesteśmy jej bardzo wdzięczni i panu Wojtkowi oraz jego rodzinie za taki wspaniały dom dla nas i dla naszych dzieci.
Możemy powiedzieć, że dzięki sile wspólnoty, dzięki sile mieszkańców udaje się robić wciąż dobro.
Tak, tak, to dzięki właśnie mieszkańcom. W ogóle tutaj w, nasz, w naszych wschodnich ziemiach, że tak powiem, w tym naszym terenie wschodnim, już nie pierwszy raz mieszkańcy pokazali, że mają bardzo dużą empatię i po prostu pomagają. Jeżeli się pomaga, to satysfakcją jest właśnie, nie wiem, uśmiech dziecka, łzy tych matek, wdzięczności.
Муж у мене офіцер
Mój mąż jest oficerem i jest teraz na wojnie.
на війні. Це дуже
Bardzo ciężko mi o tym mówić.
Він захищає нас.
Broni nas, a my się modlimy do Boga, żeby go ochronił i żebyśmy mieli dokąd wrócić, żeby nasz dom ocalał.
А ми молимо Бога, аби його зберіг. І ми мали куди вернутися, аби наш будинок залишився цілий.
Obecnie na ośrodku przebywa około dwieście pięćdziesiąt do trzystu osób. W szczytowym momencie mamy około pięćset pięćdziesiąt, natomiast dziennie przebywa na ośrodku około półtora tysiąca do dwóch tysięcy osób.
Працюю волонтерством, допомагаю, навіть не працюю, а допомагаю людям, які йдуть з України, облаштуватися, знайти мешкання.
Pracuję jako wolontariusz. Nawet nie tyle pracuję, co pomagam uchodźcom, którzy przyjeżdżają z Ukrainy. Pomagam się osiedlić, znaleźć mieszkanie, bo niektórzy z nich w ogóle pierwszy raz są za granicą.
Вони сюди приїжджають і вони в шоці, що дехто тут взагалі перший раз за кордоном.
Jesteśmy punktem recepcyjnym, czyli mamy za zadanie ich napoić, nakarmić, dać schronienie na chwilę i wyekspediować w centrum Polski do innych punktów dla uchodźców. Także u nas uchodźca ma przebywać maksymalnie według założeń sześć godzin, ponieważ na granicy czekają tysiące kolejnych uchodźców, którzy szukają schronienia.
Я є з Володимира Волинського.
Jestem z Włodzimierza Wołyńskiego.
Е, Теж я не сподівалася, що приїду до Польщі, але в нас на військові частини, ну, е, впали ракети, я зібрала швиденько дітей.
Szybko zabrałam swoje dzieci. Mam jedną córeczkę, dwuipółmiesięczną i drugą siedmioletnią.
Маю одну дочку е, два з половиною місяці, другу сім років.
I przyjechałam tutaj do ośrodka. Myślałam, że pojadę gdzieś dalej, ale popłakałam jeden dzień, popłakałam drugi dzień i zrozumiałam, że nic z tego nie będzie.
І теж приїхала сюди, е, сюди в осередок, побачила, яка тут історія, і
Zostałam tutaj.
Hrubieszów rządzi, rzucił się tutaj do pomocy i na przykład były takie sytuacje, że to była taka pielgrzymka tych ludzi z torbami, którzy co tam w domu mieli, to przynosili. Polacy są po prostu niesamowici. Niesamowici. Ja, ja w ogóle, ja no po prostu zatykam je ze wzruszenia, chociaż ja twarda baba jestem, prawda?
Polacy przyjęli nas bardzo życzliwie, dali nam mieszkanie.
поляки теж нас ввічливо прийняли, надали нам мешкання. І я так з двохмісячною дитиною, з донькою своєю заступаю на зміну, на ніч, на день.
Teraz z córkami przychodzę tutaj na dyżury, czasami w dzień, czasami w nocy.
Ну, коли великий потік е, людей, то на день і на ніч заступаю.
Gdy jest bardzo dużo ludzi, to i w dzień, i w nocy.
Ну, е, я тут себе знайшла, я зрозуміла, що треба допомагати людям.
Odnalazłam się tutaj. Zrozumiałam, że trzeba pomagać ludziom.
Zobaczyć tutaj, jak Piotr Adamczyk śmiga w fartuszku i dzień i noc dwa dni, smaruje chleb, kanapki, rozdaje. Michał Wiśniewski był już cztery razy, transporty po osiem osób. Zapewnia wszystko. Wśród celebrytów skrzyknęli się w Warszawie, składają pieniądze.
My tutaj działamy jako koło gospodyń wiejskich, odlotowe agentki się nazywamy. Gotujemy, pierzemy, szykujemy śniadania, obiady, kolacje. Pie, pieczemy nawet, nawet dzisiaj pani uszykowała pączki.
Udało to się wszystko zorganizować dzięki ludziom. W ciągu dwóch dni dostałyśmy łóżka z łóżkami i koce i zorganizowałyśmy taki punkcik malutki, bo tu jest tylko trzydzieści pięć miejsc.
Szkoda nam jest przede wszystkim tych dzieci, biednych dzieci, które tam marzną, straciły wszystko, straciły dom, a my możemy im dać chociaż odrobinę tego ciepełka, tego dachu nad głową, żeby chociaż na moment zapomniały o tym, co tam się dzieje.
Czekamy w każdej chwili na telefon od niego.
Чекати кожну хвилину від нього дзвіночка і почути такий ніжний голос «Привіт».
Czy usłyszymy jego radosne cześć?
Або задзвонити до нього і не почути відповідь.
Czy jak zadzwonimy, to nie usłyszymy żadnej odpowiedzi. To jest straszne.
Це дуже
Nie mogą być serca zamknięte na taką ludzką tragedię. Musimy wspólnie się wspierać i wspólnie działać i okazywać nasze gorące serduszka, że jesteśmy wspólnotą i pomagamy.
Kilka dni temu, kiedy tu przyjechaliśmy na wolontariat, to byliśmy bardzo, bardzo zdezorientowani, nie wiedzieliśmy, co się dzieje tak naprawdę. Wydawało nam się, że dzieje się tu bardzo dużo rzeczy i sobie wyobrażam, co muszą czuć ludzie, którzy przekraczają granice, znajdują się w nowej rzeczywistości, w kraju, którego języka nie znają, często z jedną tylko walizką albo torbą, z dziećmi i często też bardzo bez planów. To są naprawdę miejsca, które chwytają za serce człowieka i każdego, kto tutaj pomaga, bo widać, jak, jak bardzo potrzebują tej pomocy.
Co to za namiot i jak tu pomagacie?
Znaczy jest to namiot, który udziela miłosierdzia, to znaczy żywi tych ludzi, daje im ciepły posiłek, daje im jakieś ubrania, takiej wszystkie pierwszej potrzeby, wszystkie te zbiórki, które są organizowane w różnych miejscach naszego kraju. Duża część dociera właśnie tutaj na granicę i ona w pierwszej kolejności właśnie trafia do tych ludzi i ona jest naprawdę bardzo potrzebna.
Tutaj rozdawane są posiłki, jak Państwo widzicie, również World Central Kitchen, jest tutaj również Caritas, Urząd Gminy, jest bardzo wielki ruch od rana do nocy, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Widzimy dramat ludzki oraz tragedię ludzie, którzy muszą zostawić rodziny, mężów, synów, swoich braci na Ukrainie, którzy walczą tam za ojczyznę. Nie mają kurtek, a jest zima, minus pięć stopni było wczoraj, więc dzieci jakieś ciepłe posiłki, herbatę, kawę i dobre słowo. Czasami trzeba przytulić kogoś, powiedzieć, że będzie dobrze.
Я поїхала, тому що над моїм будинком дуже багато пролітало вертольотів, ракет та ем, тривогу за свою сім'ю.
Ja pojechałam, dlatego że nad moim budynkiem latało dużo helikopterów, rakiet, śmigłowców. Co ja odczuwałam? Strach. Martwiłam się o moją rodzinę. Nie chciałam opuszczać Ukrainy.
І ну, я не хотіла покидати Україну.
Ми проживаємо з дітьми недалеко біля Києва, і е, коли все сталося, були сильні взриви, і діти дуже злякались.
Mieszkamy z dziećmi niedaleko Kijowa. Gdy się to wszystko zaczęło, były potężne wybuchy. Dzieci bardzo się bały i chowaliśmy się w piwnicach.
Ми е, ховались по підвалах.
Nad naszym domem leciały rakiety i cały czas były bardzo silne wybuchy.
Над нашим будинком е, літали ракети, і дуже сильні були вибухи постійно.
Co ja odczuwam? Smutek, strach. To jest straszne bardzo. Chcemy, żeby to się skończyło jak najszybciej, żeby skończyła się wojna, żeby był pokój, żeby było wszystko tak jak wcześniej, żeby dzieci tak jak wcześniej mogły chodzić do szkoły.
Страшно дуже, дуже страшно. І хочеться, щоб скоріше це все закінчилось. Закінчилась війна і був мир, і все було як раніше. Ходили діти в школу.
Ну, ми хотіли подорожувати світом, ми їздили світом, але ну, ми дуже вдячні Польщі за те, що ви нам допомагаєте.
My chcieliśmy zwiedzać świat, ale teraz jesteśmy bardzo wdzięczni Polsce, że nam pomagacie.
Але ми досі не можемо усвідомити, що від нас хоче Росія.
Ale my nadal nie wiemy, czego chce od nas Rosja. My szczerze nie wierzyliśmy w to.
Ну, ми відверто не вірили в це.
My nadal nie wiemy, dlaczego to się z nami stało.
Ми не вірили і вже два тижні.
O czym marzysz?
Po prostu wrócić do domu i żeby tam wszyscy byli cali, to wszystko.
Просто додому повернутися. І щоб там всі були цілі. І все. Дякую.
Znaleźliśmy się w takim miejscu, o którym można powiedzieć, że jest bez nadziei, a mimo to za nami wisi plakat, który mówi zupełnie coś innego.
To był taki gest apelu. Chcieliśmy, żeby to była jakaś taka forma apelu do Boga, pod którą będą się podpisywać ludzie, że wierzą w to, że jest nadzieja dla tych osób. I powstała ona właśnie podczas tej wędrówki. Też ważne, ważna jest kolorystyka tej flagi i to właśnie, jakie kolory mają znaczenie, ponieważ jest to na wzór flagi afgańskiej i dodaliśmy tylko błękit, żeby tak złamać tą czerń. I symbolika jest taka, że jest to pokazanie sytuacji osób, które wychodzą błękit z morza niepewności poprzez często ląd, który zaskakuje ich swoją perspektywą, o której nie wiedzą jeszcze, gdzie się podzieją, po czerwień często piekła zastanych okoliczności, ku zieleni nadziei na przyszłość, którą wierzymy, że Bóg ma dla nich.
O pomaganiu mówi się bardzo dużo, możemy pomagać w różny sposób, na przykład ustępując miejsca kobiecie w tramwaju. Ale pomaganie może mieć też inny wymiar. Za chwilę poznacie Cecylię, która przyjęła pod dach chłopaka z Nigerii i specjalnie dla niego założyła fundację, żeby zbierać pieniądze na jego leczenie.
Jesteśmy w Głogowie Małopolskim. Na jednej z ulic w jednym z domów mieszka, wydawałoby się, zwyczajna rodzina, ale jej członkowie mają niezwyczajnie wrażliwe serca. Ponad rok temu przyjęli w swoje progi wyjątkowego gościa.
Dzień
Dzień dobry, dzień
Dzień
dobry, dzień
dobry.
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 Dzień dobry, dzień dobry.
Proszę. Dzień dobry.
Jak to wszystko się zaczęło?
Wszystko zaczęło się tak naprawdę kilka lat temu, kiedy chcieliśmy znaleźć kogoś online do ćwiczenia języka angielskiego. Pewnego dnia napisał do mnie pan Kingsley i tak w sumie zaprzyjaźniliśmy się w ten sposób. Nasza znajomość się rozpoczęła online, trwała dość długi czas, a później przyjechał do Polski do pracy. Przyjechał do pracy, ponieważ życie w jego kraju y, niestety nie, nie pozostawia wiele nadziei na zarobek.
I'm a Christian.
Jestem protestantem. W Nigerii byłem policjantem. W dwa tysiące jedenastym roku zostałem od tyłu postrzelony w nogę, kiedy wracałem w mundurze po pracy do domu. Operacja, leczenie. Nie mogłem wrócić do pracy, jaką wykonywałem wcześniej. Mam żonę i czterech synów.
I have four boys.
Ponieważ przyjechał w dobie pandemii, zaproponowaliśmy mu, że zaprosimy go do siebie do domu na odbycie tej dwutygodniowej kwarantanny. To miały być dwa tygodnie cieszenia się językiem angielskim, dwa tygodnie konwersacji, zabaw, rozmów. Sprawy się potoczyły inaczej, ponieważ krótko po przyjeździe okazało się, że stan jego zdrowia się pogorszył. Dostał bardzo wysokiej gorączki, noga mu spuchła i pękła. Zabraliśmy go do lekarza, który stwierdził, że jest ostre zapalenie kości i szpiku, ponieważ koszty związane z leczeniem, z badaniami jakimikolwiek, z dojazdami do Warszawy, z pobytami w Warszawie, także z utrzymaniem pana Kingsleya tutaj, z legalizacją jego pobytu, zaczęły się bardzo mnożyć. Postanowiłam założyć fundację Człowiek Taki Jak Ty. Nazwa fundacji mówi, że trzeba pomagać innym, trzeba pomagać każdemu, niezależnie jaki ma kolor skóry, niezależnie jakie ma wyznanie, z jakiego kraju pochodzi i z jakiej kultury, jakim językiem mówi. Wszyscy jesteśmy takimi samymi ludźmi i wszyscy kiedyś pójdziemy do tego samego nieba. Chciałabym również zaapelować do wszystkich o wsparcie dla nas, ponieważ jedynym podopiecznym naszej fundacji jest pan Kingsley jak na razie. Więc szukamy tak naprawdę przyjaciół, którzy by nas wsparli finansowo oraz materialnie, którzy pomogliby tutaj panu Kingsleyowi w utrzymaniu w Polsce, w leczeniu oraz w poszukiwaniu pracy, która jest dla niego w tym momencie bardzo ważną rzeczą.
King ma dużo, dużo zalet, jest policjantem, być może dlatego bardzo dobrze umie panować nad swoimi emocjami. Ja nigdy go nie widziałem zdenerwowanego.
Szybko się zaprzyjaźniliśmy. Było mniej napięcia niż myślałem po prostu. Naprawdę jest git. Mówi się z nim, mi z nim dobrze. Na początku nic nie rozumiałem, ale do akcentu się przyzwyczaja. No i teraz codziennie rozmawiam po angielsku.
Jestem kolegą Kacpra i przychodzę tu prawie codziennie. Przez to mam du- dużą styczność z Kingsleyem. No i on po prostu jest już częścią naszego życia. Dobrze się z nim rozmawia, no, dużo się zna na sporcie.
Bardzo lubię Kingsleya.
Ciekawie jest mieć takiego y, człowieka z innego kraju w swoim domu.
Czasem się zdarza w tygodniu, że częściej jemy afrykańskie jedzenie niż polskie.
Czuję się tu bardzo dobrze, ale bardzo tęsknię za moją rodziną. Chciałbym też pracować.
Very, very sure.
Dobre serce jest ważne, ale to nie wszystko. Potrzeba też wsparcia finansowego. Każdy, kto chciałby wesprzeć leczenie i utrzymanie Kingsleya w Polsce, może to zrobić za pośrednictwem fundacji Człowiek Taki Jak Ty.
Dziewięciokrotny mistrz Polski i wicemistrz Europy w kajakarstwie górskim. Kiedy wypowiadam te słowa, myślę sobie bohater. A okazuje się, że robi jeszcze większy raban, realizując projekt Ludzie, nie liczby. O co chodzi w projekcie i jak łączy ten świat sportowy z historycznym? O to zapytam dzisiaj Darka. Cześć, Darku.
Cześć Kasiu, cześć.
Powiedz, jak w ogóle znalazłeś dla nas czas w tym napiętym grafiku treningów?
No udało się, udało się. Jeszcze kilka dni temu Ocean Indyjski, Wyspa Reunion, Warszawa. Dzisiaj jestem z wami, bardzo, bardzo się cieszę i faktycznie dużo na głowie, bo cały czas jeszcze robimy pozytywny raban zarówno w sporcie, jak i właśnie w projekcie Ludzie nie liczby.
No właśnie, podobno tylko przez tydzień jesteś w Polsce, więc cieszę się, że w ogóle wpadłeś do naszego studia.
Nie ma sprawy, nie ma sprawy.
Powiedz nam trochę, jak, jak wygląda w ogóle twoja taka codzienność, bo to pewnie jest szereg wyrzeczeń i taki napięty grafik, nie?
No oczywiście, oczywiście. Bycie sportowcem, takim wyczynowcem to są dwadzieścia cztery godziny na dobę, to jest odpowiednia dieta, treningi, wysypianie się, regeneracja, więc yy, powiedziałbym, kalendarz dnia jest wypełniony co do minuty. <laughs> E, jeszcze dodatkowo mam rodzinę, dodatkowo właśnie projekt Ludzie nie liczby, więc tego czasu jest bardzo, bardzo mało. No i muszę się wspinać na wyżyny w planowaniu, w organizowaniu dnia. I po prostu dzięki temu to się jakoś udaje łączyć jedno z drugim.
Przed tą rozmową powiedziałeś mi w kulisach, że nie macie w domu przez trzy czwarte roku. Więc <laughs>
Zależy jeszcze w jakim roku. W roku olimpijskim tak, tak, faktycznie to jest bardzo dużo.
I, i zastanawiam się teraz, jak, jak właśnie w tej sytuacji pogodzić to z rodziną.
Cała rodzina żyje, żyje też tą pasją. Jest to nasza wspólna w pewnym sensie pasja. No i staram się łączyć te obowiązki, a nie ukrywam też projekt Ludzie nie liczby. To nie jest taka też, bym powiedział, zajęcie z doskoku, tylko to też jest, jestem w pełni w to zaangażowany, więc każdą wolną sekundę staram się przeznaczać dla moich córeczek, dla mojej żony. No i łączymy to. No i te wszystkie dni, kiedy mnie nie ma, na przykład, bo pracuję dla fundacji, dla projektu, no to też z żoną tak się umówiliśmy, że to jest też poniekąd jej zaangażowanie w ten projekt, no bo ona jest wtedy z dziećmi, ona odciąża, no ale jest wspaniałą osobą, którą ja też przed tym, zanim się pobraliśmy, bardzo długo byliśmy razem i ona musiała poznać to życie sportowca.
Osiągasz sukcesy, masz piękną pasję. W którym momencie przychodzi ci ta myśl do głowy, żeby zająć się tematem historycznym, tematem upamiętniania pamięci o Żydach?
Wiesz co, u mnie to było tak jakby bezpośrednio związane ze sportem, bo na, na zawodach dla mnie noszenie tego orzełka na serduchu no nie jest tylko częścią garderoby. Dla mnie, ja pamiętam jak dzisiaj pierwszy dres, no nie? No dzisiaj to się może wydawać śmieszne, ale jak ja dostałem dres reprezentacyjny, to dla mnie to było jak relikwia, no nie? Chodziłem w nim, spałem, no naprawdę odwaliło mi na początku, to było naprawdę coś niesamowitego, wielkie wyróżnienie.
A zawsze interesowałem się historią i dla mnie reprezentowanie tego kraju było czymś więcej, poznaniem, czym on jest, poznaniem jego historii i tak odkryłem właśnie społeczność żydowską, którą jak gdyby w przestrzeni takiej publicznej była bardzo, bardzo pomijana, bo na przykład u mnie w mieście, kiedy ja się dowiedziałem, że jedną trzecią czy prawie jedną drugą mieszkańców stanowili Żydzi, a ja przeszedłem przez podstawówkę, liceum, nie miałem o tym zielonego pojęcia, nic. Na żadnej lekcji nic o tym nie słyszałem. I pierwsze, co zrobiłem wtedy, bo zawsze mi się to kojarzyło z, z taką historią wielkich miast, prawda, Warszawa, Kraków, że to tam byli Żydzi. Tymczasem okazuje się wsie, miasteczka, wszystkie te miejscowości, ma, można powiedzieć w Małopolsce to niemal w każdej miejscowości, prawda, byli sąsiedzi Żydzi. I dla mnie to było takim niesamowitym odkryciem i ja do dzisiaj czuję wstyd, że to było w wieku dwudziestu kilku lat, kiedy ja sobie zdaję sprawę, że połowa mojego miasta została wymordowana, prawda, a ja o tym nic nie wiem.
Ale ten projekt ma konkretną, bardzo wymowną nazwę, bo przede wszystkim stawia na ludzi. To znaczy, że chcecie poznawać konkretne historie?
To jest kluczowe w projekcie Ludzie nie liczby, że my przypominamy te ży- życiorysy, pokazujemy w tych wsiach, miasteczkach, że tu obok mieszkał ta, taki sąsiad, który zajmował się tym i tym, marzył o tym i tamtym, tak jak Salomon, którego mam na przypince, sportowiec.
Właśnie, masz jakąś konkretną historię?
Tak, tak. I dla ciebie również mam tu, bardzo proszę, przypinkę Alfredę Bachner, też mieszkankę Czarnego Dunajca, ale tak jak Salomon był sportowcem, jeszcze tu możecie go zobaczyć z numerkiem.
Wow, dzięki.
Ja jako sportowiec mogę sobie wyobrazić, co on czuł startując, przed startem, prawda? To są indywidualne historie i tego uważam bardzo często w opowieściach, w historii o zagładzie nam brakuje, tych indywidualnych, konkretnych losów. No a z czasem to się przerodziło też w to, że w każdym miejscu, gdzie budujemy pomnik, upamiętniamy całą społeczność z imienia i nazwiska, czyli każdego, kto tam żył do czasu zagłady. Bardzo często tych ludzi stereotypizujemy, wrzucamy do jednego worka i tyle. Tymczasem oni żyli, marzyli tak jak my. Ja zawsze mówię, że to jest takie trochę dziwne i to jest ten spadek po, tej, po czasach okupacji, po, po ideologii nazistowskiej, że my musimy przypominać, no, że ci Żydzi to w zasadzie byli tacy sami ludzie jak my. To nazistom zależało na tym, żeby tych ludzi całkowicie odczłowieczyć, żeby po nich, po nic, nic po nich nie pozostało, prawda? Stąd te imiona i nazwiska, które my mamy na Podhalu, to jest skarb, bo po wielu ludziach, po wielu Żydach w innych częściach Polski nawet nie pozostało imię i nazwisko. Nic, nic nie pozostało.
Zastanawiam się, wiesz, w kontekście właśnie młodych ludzi, czy, czy powinniśmy jakoś zajmować się tą historią, dlatego że to nie jest modny temat, nie? Czy w ten projekt zaangażowani są też młodzi, na przykład wolontariusze?
Tak, tak, oczywiście, oczywiście. Zawsze w każdy projekt zaangażowanych jest kilka szkół i część młodzieży oczywiście przychodzi, zostaje, chce działać, widzi w tym sens. I to jest niesamowite. W każdym z tych miejsc ruszamy w dwie, trzy osoby, kończymy w kilkanaście, czasami nawet więcej, takich wolontariuszy, którzy w nocy o północy są gotowi do działania. I to jest niesamowite.
Patrzę na ciebie i widzę tą determinację i w Zarówno w świecie sportu, jak tutaj w świecie historycznym. Życzę nam tego, żebyśmy stawiali na ludzi, żebyśmy kultywowali tę pamięć.
Dziękuję.
I dzięki, że wpadłeś i że robisz Raban razem z nami.
Dziękuję, zawsze do dyspozycji. Tak, i róbmy, zachęcam wszystkich właśnie do robienia konkretnego rabanu. To jest najważniejsze.
<laughs> Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie. Dziękuję.
Nasza kanapa jest mega wygodna, a w samym studiu jest ciepło, miło i przytulnie. Ale teraz trochę zmienimy rzeczywistość, a właściwie zmieni ją Franek. Oddaję mu głos, zabierze Was w niesamowite miejsce.
Dzisiaj w Studiu Raban wybieramy się na budowę. Dlaczego? Dlatego, że pewne bardzo fajne bliźniaki, rodzeństwo, budują tutaj dom. Najlepsze jest to, że oni nie budują tego domu dla siebie, a dla rodziny, która znalazła się w potrzebie. Brzmi naprawdę niesamowicie, więc chodźmy zobaczyć, o co chodzi. Oprowadźcie mnie po prostu po tej chacie, co gdzie jest.
To zapraszamy tutaj.
No, co tu, co tu będzie?
E, tutaj mamy salon.
Dobra.
E, tutaj kuchnia ma powstać.
A gdzie dach? <laughs>
Dach, gdzie?
No dach będzie, będzie. Jedna sypialnia, druga.
Jedna, druga,
Trzecia, czwarta.
trzecia. Ale powiedzcie, dlaczego tyle tych sypialni musi być w tym domu?
No, przy ósemce dzieci, jakie ma pani Justyna, no to musi mieć dla potrzebującej obecnie dziewięcioosobowej rodziny, e, która ponad rok temu znalazła się w ciężkiej sytuacji.
<laughs> No właśnie. Duża rodzina. Pobudujecie dom dla? Mhm.
E, ojciec rodziny walczył z chorobą nowotworową. Był pomysł właśnie przy zorganizowaniu paczki świątecznej na Boże Narodzenie e, wyremontowania ich domu.
Niestety koszty budowy, wyremontowania domu były tak duże i jeszcze to nie jest ich własność,
Aha.
Wynajmują ten dom.
więc nie było sensu po prostu wynajmowanego domu robić dużego, generalnego remontu.
Pewnie. I ten dom jest w fatalnym stanie.
Tak, jest fatalny.
Fatalnym, ściany ciekną. Potem zrobiliśmy zbiórkę w internecie.
Aha.
Byliśmy dużo właśnie komentarzy negatywnych i dużo osób nam odradzało jakby tą zbiórkę, że nie ma sensu. No ale my się uparliśmy trochę, stwierdziliśmy, że próbujemy.
Aha.
Na ten moment opłaciliśmy wszystko do stanu e, surowego, zamkniętego. Czekamy e, już za dachem, który ma powstać niedługo, a na wiosnę już będą montowane opłacone okna.
Mhm.
No, uczucie jest fantastyczne, jakby przyjeżdżać tu, e, chodzić jeszcze między tymi murami, gdzie rok temu w ogóle tu było pole, tu rosło zboże.
Sami się uczymy.
Marcin studiuje też budownictwo, to jest taka super lekcja dla ciebie.
Tak, w sensie kierunek studiów sobie w sumie wybrałem po tym, jak rozpoczęliśmy tą akcję, bo w sumie my ją rozpoczynaliśmy w klasie maturalnej, nie?
<laughs> Aha. Zaangażowanie się w tą sprawę pozwoliło ci rozpoznać swoją drogę życiową tak naprawdę.
Tak, można tak <laughs> powiedzieć.
Dlaczego ta rodzina zwróciła tak waszą uwagę szczególnie?
Zna, jakby znamy rodzinę już od ponad pięciu lat i wiedzieliśmy, że to jest kochająca, wspierająca się rodzina, że nigdy nikomu y, Nie odmówią pomocy, jak nawet sami bardziej potrzebują tej pomocy, zawsze pomogą, nawet jak są w gorszej sytuacji.
Aha. Słuchajcie, bo my teraz tak gadamy tutaj o tym wszystkim, ale pomyślałem sobie, że super pomysłem byłoby pojechanie i odwiedzenie tej rodziny, o której cały czas mówimy, co?
Możemy, tak.
Serdecznie
To co, jedziemy?
Tak.
jedziemy.
<laughs> Chodźcie.
Dzień dobry! Dzień dobry! Dobry!
O, dawaj. O. <laughs> Piotrek, powiedz mi, czy ty pamiętasz imiona całego swojego rodzeństwa?
Tak, mogę.
A wiesz, tak?
Ja też wiem.
To wymień wszystkie.
Ula, Piotrek, Ludwicza, Jachur, Kuba, Tymek, Piotr, Adam, Filip.
Liczysz? Sporo ich, nie?
Jest dużo plusów, ale czas, czasem są minusy.
Mhm.
Brak miejsca czy coś takiego, kłótnia, ale jak, jakbym miał być sam bez braci, to nie wyobrażam sobie tego.
Tutaj bardzo nam wilgoć wychodzi.
Aha.
Tam jest też nieszczelny ten sufit nad nami z góry. Dramatem było to, że mąż zachorował poważnie, no potem skutek był śmierć, że, że, że zmarł i, i ja pamiętam, jak ja usiadłam w pokoju i ja mówię, Boże, co z nami teraz będzie tak naprawdę.
Mhm.
Pojawił się Ma- Marcin z Magdą i oni po prostu w pewnym momencie powiedzieli, Pani Justyno, budujemy dom, nie? <laughs> I to był, to był szok totalny.
I szok.
Atmosfera wokół jest, no ja mam wsparcie w nich, nie? To jest, to jest to, że oni są młodzi i ja nieraz tam mówię, Pani Justyno, ale niech się Pani nie martwi, będzie dobrze. <laughs>
A jakie masz marzenia z tamtym domem związane?
Na pewno pokój z, yy, więcej przestrzeni, pokój z, z, z bratem i,
I boisko piłkarskie.
<laughs> i boisko.
<laughs>
Można stać, siedzieć, albo można ruszyć z kanapy i ro- robić, żeby świat był ciut lepszy i zaczynam, zaczyna się zawsze od tych najmniejszych.
Dużo się nauczyliśmy przez to i jak można właśnie z innymi obcymi ludźmi działać razem.
Świat nie jest taki twardy, zamknięty, a jednak jest dużo dobra.
I to buduje. To powodzenia. Słuchajcie, dziękuję wam za spotkanie bardzo.
Dzięki.
Dzięki.
Trzymajcie się, a my ze Studiem Raban idziemy dalej szukać pięknych i fajnych, inspirujących historii.
Dzisiejsze rozmowy pokazują, że niezwykli ludzie i niezwykli bohaterowie są wszędzie wokół nas. A jeśli wy macie takie historie, macie takie osoby, o których warto opowiedzieć, to piszcie do nas na mediach społecznościowych, a najlepiej ich otagujcie. Wtedy my dotrzemy do nich swoimi sposobami i być może zasiądą na naszej rabanowej kanapie. A tymczasem widzimy się już za tydzień na V O D. Do zobaczenia!
Słuchajcie, jest taka cisza, bo nie ma Paksa, ale ja dzisiaj prowadzę, więc damy radę, oglądajcie, bądźcie z nami i przede wszystkim śledźcie nasze social media. Zapraszam!